Siemaneczko moi widzowie, gramy sobie w Eurotrucka, Euro Truck Simulator 2. A wy zostawcie łapkę i subika pod tym filmem. Oglądajcie do końca filmik. A my co? Niestety już Kamileq pojechał, bo dzisiaj jest piątek, a więc niestety pech chciał, ale może będzie w następnym tygodniu. Dobra widzowie, mamy tutaj z Łodzi do Lublina, a więc odpalamy dziada. Czekaj, o, Q, zapłon, grzejemy świecę, bo to diesel, E. Dobra, ciśnienie oleju niech mu wzrośnie. <clears throat> Do normalnych poziomów. Dobra, wzrosło i jedziemy. Wstawaj! Dobra, wstał. Dobra, jedziemy sobie. Mam 4 godziny trasy, oczywiście. W międzyczasie będą cięcia pewnie robione. Wow! Wow! Dobra, jest stabilnie. Za tym tirem mogę jechać, bo już mają tam czerwone. No i kiedy wyjadę? Halo! Wepcham ci się. Dziadu ty. Dobra. Tylko jak to było z lusterkami? Widzimy się za chwilę. No i widzowie, jesteśmy z powrotem. Jedziemy sobie. Potem przyspieszymy, wiadomo. Mogę dawać tylko kierunek w prawo. Bo z lewej mi nie działa. Bo się mi biegi jakby zmniejszają wtedy automatycznie. <laughs> Nie wiem czemu, ale tak się mi dzieje. Mam źle ustawione coś. I jakie mamy teraz temperaturę oleju? Temperaturę oleju mamy 52 stopnie. Wody mamy 33. Wow! I uderzenie 9 uszkodzeń. Dobra, nic się nie dzieje. Nic się widzowie nie stało. Jedziemy sobie na spokojnie. Temperatura 53 stopni. Dobra, już się jeszcze grzeje. Paliwo mamy paliwa 1100 litrów ponad, idealnie. I kierunek dajemy w prawo i wyjeżdżamy z Łodzi. Pod prąd oczywiście się najlepsza jazda. Dobra. Jedziemy. No. Jedziemy szybko, a my widzimy się w połowie gdzieś tak trasy. Dobra widzowie, została nam godzina. Tak, wiem, miałem być w połowie trasy, no przepraszam. Ale nie dałem rady. O, ops, na milimetry panie, papa, o, do widzenia. Uszkodzenia 10%. Dlaczego? Ładunku? Nie. Dobra, to będzie doskonale powinno być. Dobra, jedziemy dalej. Ciśniemy.
Jadą po mnie. Nie no, żartuję, nie jadą po mnie. Jedziemy. Przewalimy mu w dupę, jak myślicie? Też tak myślę. Nie. Szkoda mi auta, jeszcze nie będę mógł odpalić, co będzie wtedy? Laweta! A mnie nie stać za biedy, 14,5 tysiąca. Malutko, panie. Wjedziemy z łapy? Nie, to się z łapy nie da wjechać. Przyda się, ale... Się boję, mam cykora w tyłku. No, jedziemy, mamy 20 km, niecałe 30 minut. Spasuje. Jedziemy pod prąd, a jak? I kij, i cyk, dwójeczka. Jest. 9 dych na godzinę. O, cześć, cześć, o. Psiarnia jechała. Tam by było w lewym dolnym rogu z boku. Jak policja przejechała. <laughs> Jedziemy, o, 14 kilometrów. Cudownie. Jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, jedziemy. <laughs> No właśnie, dzisiaj jest piątek, ale Kamileku co mnie znowu przyjął, się ze mnie śmieje. A nie wolno się śmiać. Także możecie sobie do niego wpaść na kanał, co nie?
Oczywiście.
No. Kamileku, bardzo zapraszam na swój kanał, tak?
Oczywiście.
O Jezu! <laughs> Jest! Wyhamowałem na styk! <laughs> Reszty mi pomógł. <laughs> Ale to ja tak się patrzę na Kamileku, który się wydurnia. No tak, ajaj! Dobra. Ja się tak nie bawię. Dobra, łapa i launch control. Poniżej 5000 startujemy. No dobra. Ja ile to? Jedziesz baran i ośle. Słyszycie ten dźwięk silnika? Słyszycie to? Też tak myślę, że to słyszycie. Kieta. Szybciej, żeż gościu, już nie mam siły do ciebie. Daj mi na ten globeur. No tak, dobra. Teraz jadę pomału, żeby nie hamować tyle. Zielone? Czy czerwone? Halo. Bez świateł, dobra. Się palant zatrzyma jeszcze. Szybciej! Raz, dwa, trzy! Raz, dwa, trzy! Dobra, jest. Zdążył. Ja bym nie hamował za nim. Dajemy kierunkowskaz. Czerwone światło i cyk! O, dobra, jest, jest, jest. Wyrobiłem się. A więc widzowie, to będzie na tyle w tym odcinku. Ale doczekacie do końca. Bo może się coś wydarzyć. Może. Biały stok. No, no mówiłem, że się wydarzy! Co stoisz, baranie? Nie, no już teraz nic nie mogę zrobić. Muszę sobie ciochnąć.
Co za... Dobra, jak wiem, nie musicie pisać w komentarzach, żebym się uspokoił, wiem o tym. Masakra. Dobra. Dojechaliśmy na miejsce. O Jezu, bym puknął. Dobra, teraz to ciochnąć. Dobra. Do przodu jedź, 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 wstawaj! Wstał. Dobra. Teraz dajmy enter. Na, śpieszy mi się. Pokaż rezultat. Pierwszy poziom, dobra, jest dobrze widzowie, a więc dajemy sobie ładunek o wysokiej wartości, zastosuj. Tutaj bla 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 bla. Dobra widzowie. A więc to będzie na tyle w tym odcinku, zostawcie tutaj pod tym filmem lajka i suba, wbijajcie do Kamileku, link macie w opisie. Trzymajcie się, cześć!